Czas na zasadę sześćdziesiątą trzecią, ster zamiaru, transerfing rzeczywistości. Jak nie wiesz, o co chodzi, to sięgnij do pierwszej, pierwszego nagrania z listy i wtedy się wszystko, link masz w opisie i wtedy ci się wszystko wyjaśni. A ster zamiaru, zasada. Jeśli chcesz osiągnąć swój cel, musisz pragnienie przekształcić w twardy zamiar. Marzenia się nie ziszczają. Przestań pożądać swego celu. On już jest twój, jeśli masz zamiar. Pożądanie to część porażki. Tak chcę, że wprost, tak chcę, że wprost nie mam sił i jednocześnie boję się, że się nie uda. A dlaczego się boję? Ponieważ nie myślę o celu, tylko o środkach do jego osiągnięcia. Przestań myśleć o środkach do jego osiągnięcia. Twoje zadanie polega na tym, by myśleć o celu jak o fakcie dokonanym. Przeglądać w myślach docelowy slajd. Na drodze do celu będzie działo się to, czego nie oczekujesz, albo w ogóle nie będzie się nic działo. Nie powinno cię to zbijać z tropu. Niezależnie od tego, jak potoczą się zdarzenia, utrzymuj twardy kurs na cel. Twoja dewiza brzmi: nie chcę i nie mam nadziei, tylko mam zamiar. Nie chcę i nie mam nadziei, tylko mam zamiar. Zapamiętaj sobie to zdanie koniecznie. Jak masz kurs, no to masz je w ściądze, w załącznikach. Wyjaśnienie. Twoje położenie w przestrzeni wariantów względem celu jest podobne do tego, jakbyś znajdował się w łodzi na odkrytym morzu. Aby dotrzeć do lądu, musisz wciąż płynąć na północ zgodnie ze wskazaniem kompasu, ukierunkowaniem biegu twoich myśli. Dopóki wyobrażasz sobie obraz tego, jak dopływasz do lądu i schodzisz na brzeg, twój kompas wskazuje prawidłowo. Wszystko, czego się od ciebie wymaga, to myślenie o dobiciu do brzegu i wiosłowanie. Tylko tyle i nic więcej. Lecz powolny umysł zaczyna wiercić się i tarmosić wioślarza. Czy płyniemy tam, gdzie trzeba? Czy wkrótce dopłyniemy? A co będzie, jeśli nie starczy nam um, sił? A co będzie, jeśli ląd jest nie tam? No pewnie, przecież trzeba płynąć zupełnie w inną stronę. W rezultacie wskazówka kompasu zaczyna się miotać i łódź wciąż zmienia kurs. Umysł nie widzi przemieszczania się w przestrzeni wariantów, dlatego wątpi i obawia się. Przyzwyczaił się do roztaczania kontroli nad sytuacją. Umysł uspokoi się tylko wtedy, jeśli da mu się zadanie, wypełniając krótkie, wypełniając które będzie rozumieć, co robi. Powiedz mu, by nie rozhuśtywał łódki, tylko utrzymywał kurs. Kontrola nad biegiem myśli, oto na czym powinna polegać praca umysłu. Mm. Jedną z bardzo ważnych, takich łatwych rzeczy, którą, którą możesz sobie, bo wiesz, kto ma największy problem z manifestowaniem? Osoby, które właśnie po pierwsze zawsze mają poczucie obniżone własne wartości, a po drugie, a po drugie um, Mają taki element ciągłego powątpiewania, nie? Czyli mają bardziej pesymistyczne niż optymistyczne podejście do życia. Bo to, co jest takie bardzo ważne, jak już coś zmanifestujesz i to zadziała, to będzie ci łatwiej, nie? Czyli jak już pierwsze rzeczy masz zmanifestowane świadomie, to, to wtedy to wiesz. Chociaż tak naprawdę, jak chcesz sobie udowodnić, że manifestowanie działa, to rozejrzyj się i pomyśl sobie, o czym tak naprawdę wiele razy myślałeś. Myślałeś niekoniecznie dobrym i to się sprawdziło, nie? <laughs> To też jest dowód na manifestowanie. Jak chcesz sobie dawać dowody na to, żeby łatwiej utrzymać ten ster zamiaru, nie skupiać się na środkach, nie zastanawiać się nad pewnymi rzeczami, tylko skupić się na tym wysiadaniu z łódki, jak tu masz w tym przykładzie, że wysiadasz z tej łódki i że to jest dobry i że jest dobrze obrany cel i, i że wszystko jest super, to nauczenie się korzystania, jak jeździsz samochodem, z aniołka parkingowego to jest udowodniające. Ja już o tym mówiłam w kilku nagraniach. Mówię też o, w kursie jest osobna lekcja z aniołka parkingowego, bo to, co jest ultra, ultra fajne, to aniołek parkingowy, ja znam mnóstwo osób, które korzystają z aniołka parkingowego, które teoretycznie mówią, nie wierzę w manifestowanie, nie? Nie wierzę, że jestem w stanie manifestować, ja jakieś tam bójdy na resorach, ale aniołka parkingowego swojego mam, nie? No i to jest takie zabawne. Aniołek parkingowy to jest nic innego jak z, mm, a, zmiana kadru, nie? I to, co też często powtarzam, jak ci nie podoba twoja dzisiejsza rzeczywistość, to się z nią nie kłóć, nie narzekaj na nią, tylko zmień kadr. Jak przełączanie, przełączanie programu um, na telewizorze. I to też możesz sobie o tym pomyśleć, że dla przykładu siedzisz przed telewizorem, nie podoba ci się to, co oglądasz, a zupełnie, um, ale wiesz, że za cztery godziny będzie super fajny film, nie? No to siedzisz i marudzisz, że teraz takie dziadostwo jest, czy idziesz, robisz coś innego, a za cztery godziny siadasz przed telewizorem i puszczasz ten, ten, ten właściwy film um, i go oglądasz. I podobnie jest z tym, ty nie poddajesz wątpliwości, czy on będzie, czy on nie będzie. Jest, wiesz, że o godzinie dwudziestej grają twój ulubiony film. Więc wiesz, że będzie. I tak trzeba podchodzić w życiu. Ty wiesz, że to będzie, to już jest twoje. Tylko marzenia się nie ziszczają, cele się nie ziszczają. Ja wiem, że tutaj w poprzednich na zadaniach autor użył określenia cel, ale to w takim innym jakby kontekście, nie? Bo to jest zamiar, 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 zamiar. Zamiar. Zapamiętaj to słowo, to jest zamiar. I ten twój ster zamiaru ma być, zapamiętaj to raz na zawsze i wracaj do tego, jak ci zapomina, że trzymasz kierownicę, jak jeździsz samochodem, to trzymasz kierownicę, ale nie wbijasz paznokci w ręce, nie trzymasz kurczowo tak, że ci się pięści robią coraz słabsze, coraz, coraz bardziej białe i, i ręce bolą. Trzymasz kierownicę, bo musisz przecież Jechać we właściwym kierunku, ale trzymasz ją normalnie, bez spiny. Po prostu ją trzymasz, wiesz, dokąd jedziesz. Pojawi się objazd, to pojedziesz objazd. Jakbyś jechała, jechało z punktu A do punktu C i będzie wypadek na drodze, to przecież nie powiesz, a to jadę do punktu F zamiast do C. Tylko, nie? Czy jakby to było jechanie do sklepu po bułki, no to możesz pojechać nie do tego sklepu, tylko do innego sklepu, ale mówimy o takim większym celu, czyli jedziesz na wakacje, masz wykupione wakacje wymyślone, albo że pojedziesz do Gdańska i tam spędzisz wakacje, masz kasę w portfelu na ten Gdańsk i chcesz tam jechać. No to nie zmieniasz później, tak? I masz za, zarezerwowany pokój. To przecież nie zmieniasz dlatego, że jest wypadek po drodze, tylko jedziesz objazdem albo poczekasz sobie w korku i jedziesz dalej, nie? Tak samo jest w życiu. Mamy wymyślony ten slajd docelowy, to mamy schodzić z tego statku, nie? Mamy sobie, sobie wyobrazić, jak schodzimy z tego statku, tak jak w tym sterze zamiaru, a nie jak już witamy się z gąską, a nie ciągle zmieniać i poddawać wątpliwość. Natomiast pamiętaj też, żeby nie nadawać nadmiernych potencjałów, czyli zawsze przyjmujesz założenie, że to może nie wyjść. Jeżeli nie wyjdzie, to masz, to widocznie wszechświat szykuje dla ciebie coś lepszego. Natomiast to, to, to myślenie o tym, że to może nie wyjść, nie jest po to, żeby zmienić cele, tylko po to, żeby zdjąć ważność, żeby nie narzucać za dużego, za dużego, za dużego potencjału, za dużej wagi, żeby temu nie dawać, bo, bo będą kłopoty w życiu, będzie ci się sypać, nie? Bo, bo, bo będą się robić siły równoważące, będą ci musiały po prostu trz, zdjąć trochę tą ważność. I jak dobrze umiesz określać cele, ja tego uczę w kursie, jak dobrze umiesz określać swój cel, ten swój slajd docelowy, to, to czego chcesz od życia, to potem może ci się zmienić, że wymyślisz sobie, że, że a to pewnie tą drogą do tego dojdę, a potem się okaże, że trochę inną drogą dojdziesz, ale i tak będziesz w tym ostatecznym efekcie, nie? Bo ten slajd docelowy to jest ten efekt, czyli na przykład będziesz czuć szczęście, być może nie z Józkiem, a z Mietkiem, być może nie z Hanią, tylko z Krysią, ale będziesz mieć ten swój szczęśliwy związek. Być może nie w pracy X, tylko w pracy Y. Zrobisz tą karierę taką, jaką chcesz, ale będziesz mieć to, nie? Czyli to jest tylko kwestia dobrego zrozumienia, następnie skupienia na slajdzie, pamiętaniu o tym, że to ma być zamiar, nie marzenie, unikania nadmiernych potencjałów i te wszystkie klocki, mam nadzieję, że Ci się już łączą coraz bardziej w całość. Czas na nagranie sześćdziesiąte czwarte, zasadę sześćdziesiątą czwartą, do której Cię zapraszam.